Przewlekłe zmęczenie, mgła mózgowa, my to zwalamy na przepracowanie, na stres.
Tak?
Oczywiście tak, my nie, nie zawsze jesteśmy leniwi, tylko jesteśmy przepracowani, brak snu. Tutaj bardzo duży związek z chorobą tarczycy ma poziom stresu, kortyzol. On może też być takim wyzwalaczem stanu zapalnego tarczycy, no bo w wysokim poziomie kortyzolu zaburza się praca limfocytów B i T.
Wyzwalaczem.
Układ immunologiczny jest osłabiony i w tym momencie stany zapalne, które się zaczynają według mnie w bardzo dużej części w jelitach przez tą nieszczelność, ulegają wzmocnieniu i na przykład podwyższony poziom przeciwciał anty-T, anty-T G może o pięć do dziesięciu lat wyprzedzać ujawnioną niedoczynność czy stan zapalny tarczycy, może tak powiem, bo częściej to jest oczywiście niedoczynność Hashimoto. Dlatego robiąc U S G możemy widzieć w naczyniach krwionośnych jakieś zmiany w tej tarczycy, czy objętość będzie się zmniejszała, powinna być u kobiet osiemnaście mililitrów, a wtedy jest siedem dziewięć. Ja widzę, że ta tarczyca jest bardzo mała. Krótko mówiąc, bardzo ważny jest obraz U S G. Nie tylko T S H, F T trzy, F T cztery, ale też i anty-T P O, anty-T G.
Mhm.
U mnie na stronie jest taki holistyczna ocena zdrowia, taki link. I tam jest właśnie anty-T P O, anty-T G, mimo że nie ma. Szczególnie jeśli w rodzinie występował temat, bo mama w ciąży...
No właśnie chciałam o to zapytać, czy jeżeli w rodzinie już były problemy z tarczycą, to my, że tak powiem, powinnyśmy być czujniejsze, prawda?
Bardzo dobrze. Tak. Oczywiście i na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to się pojawi dalej. Dlatego, jeśli mówimy o przyczynach, to proszę bardzo, w układzie H L A mutacja genetyczna może taka być, gdzie będzie ta skłonność większa, ale też bardzo czynniki środowiskowe mocno decydują o tym, czyli ten stres.